Final Fantasy XVI spełniło wszystkie moje oczekiwania poza jednym. Jedna rzecz w tej grze mnie rozczarowała, ale o tym później. Zacznijmy od fabuły. Gramy jako Clive Rosfield i gramy tylko jako Clive Rosfield, więc jest to swego rodzaju nowość, zupełna nowość w serii Final Fantasy, że gramy tylko i wyłącznie jedną postacią. No chyba że liczycie też gry MMO, bo w Finalu na przykład 14 też gramy tylko jedną postacią, tą, którą sami tworzymy, prawda? No ale wiadomo, to jest pierwszy final singlowy, w którym nie mamy swojej drużyny, to znaczy mamy kompanów, którzy nam towarzyszą na misjach, w tym naszego ukochanego pieska Torgala, ale ci towarzysze grają, walczą samodzielnie. W każdym razie fabuła dotyczy dążenia do zemsty, fabuła dotyczy ikonów, czyli samonów, czyli tych wielkich, dla uproszczenia można powiedzieć potworów, bóstw, żywiołów różnego rodzaju, w które wybrańcy mogą się przemieniać tak naprawdę i z tymi przemianami jest związana część fabuły, w ogóle ikony właśnie te samony, czyli na przykład jak graliście w inne finale, no to Shiva, prawda, Garuda, Ifrit i tak dalej, no to są bardzo ważne elementy tej właśnie gry i motyw zemsty bohatera, który po pewnym czasie przeradza się w motyw po prostu chęci pomocy, pomocy światu całemu tak naprawdę, krainie, w której toczy się akcja gry. No i cały czas mamy też motyw poszukiwania odpowiedzi, najpierw kim tak naprawdę jest nasz bohater, skąd ma tę moc, którą ma. No i żeby za dużo nie spoilować, więcej powiedzieć nie mogę, ale jest tu właśnie dużo, dużo pytań i dużo odpowiedzi. Są twisty fabularne, są momenty, które dają nam odpowiedzi, ale dają nam kolejne też pytania i moim zdaniem fabuła jest bardzo fajnie poprowadzona i po prostu chce nam się grać kolejne questy fabularne, żeby właśnie te odpowiedzi na palące pytania, <laughs> palące, bo wiecie, Ifrit i Phoenix, ale w każdym razie na te palące pytania poznawać. I fabuła mnie nie rozczarowała, mimo że jeszcze gry nie przeszedłem, warto zaznaczyć, to nie jest taka oficjalna, profesjonalna recenzja po przejściu gry, ale mam już 30 godzin na liczniku i z tego, co patrzyłem w jednym materiale wideo z pełnym playthrough tej gry, to zostało mi jeszcze niecałe, no może około 10 godzin i już ten taki twist główny, że tak powiem, na który część ludzi z jakiegoś powodu narzeka, że niby to jest absurdalne, to już mam za sobą. No i tak tylko napomknę, że dla mnie to w tej grze nie ma nic absurdalnego, jeżeli chodzi o historię, to znaczy nie ma tu nic bardziej absurdalnego i dziwnego niż mieliśmy w innych finalach czy w innych grach JRPG, więc tego trochę nie rozumiem, bo widziałem takie zarzuty, ale fabularnie to jest naprawdę wciągająca po prostu opowieść, też z takim aspektem troszeczkę właśnie jest tu sporo, może nie sporo, ale jest tu aspekt taki dosyć widoczny, odczuwalny rywalizacji różnych królestw, które mamy w tym świecie i te królestwa rywalizują ze sobą otwarcie, mamy wojny tutaj, ale też mniej otwarcie różne spiski i tak dalej, backstabbing i niektórzy mówią, że to jest trochę jak w Grze o Tron, że ten final jest poważniejszy i nie powiedziałbym, że wątki w tym finalu są poważniejsze niż w innych finalach, bo na przykład w Final Fantasy VI mieliśmy bardzo poważne wątki i też brutalne wątki tam mieliśmy i w innych finalach też, na przykład w dziewiątce, tylko wydaje mi się po prostu, że tutaj w tym finalu jest dużo, Też nie za dużo, nie, to nie jest bardzo krwawa gra, są tu krwawe sceny i brutalne sceny i pewnie dlatego, że po prostu no jest więcej powiedzmy krwi czy takich scen drastycznych niż w Finalu 15 i innych finalach, dlatego może ta gra jest odbierana jako bardziej najpoważniejszy final do tej pory, ale jeżeli chodzi o, wiecie, o motywy fabularne, to już nawet poważniejsze rzeczy były w niektórych odsłonach tej serii. I szczerze mówiąc, ja od początku wiedziałem, że fabuła będzie co najmniej dobra, no bo zespół odpowiadający za tę grę stworzył Final Fantasy XIV, tę nową, lepszą wersję i wszystkie dodatki do tej właśnie produkcji, więc no, Final Fantasy XIV to moje ulubione MMO z fantastyczną, nie tylko jak na standardy gatunku MMO, historią właśnie i postaciami też świetnymi. A przy okazji też kompozytor z 14 odpowiada tutaj za muzykę i utwory muzyczne szczególnie w tych takich bardziej epickich momentach są fenomenalne i naprawdę bardzo, bardzo budują takie napięcie podczas walk na przykład, podczas jakichś bardziej scen takich ważnych i tak dalej. No muzycznie to jest naprawdę świetna, świetna produkcja. I jeszcze a propos fabuły warto wspomnieć o czymś, co mi się bardzo spodobało. To jest drobnostka, ale z drugiej strony nie jest dla niektórych pewnie drobnostka. Otóż podczas cutscenek możemy sobie zapauzować grę i włączyć takie podręczne menu, w którym mamy informacje na temat tego, o czym dana scenka jest. Czyli na przykład są dwie postacie i rozmawiają o czymś, o jakichś problemach w danym królestwie. To w tym menu pauzy możemy sobie wkliknąć informacje o jednym królestwie, o drugim królestwie, o tej postaci, o tamtej postaci, o konflikcie jakimś i taka encyklopedia podręczna, która jest to trochę odpowiednik tooltipów z RPG-ów, dobrych RPG-ów, które to implementują. Tooltipy, czyli mam tu na myśli słowa po prostu, które są w tych RPG-ach podświetlane i jak na nie najedziecie myszką, to wam się wyświetla jakaś informacja od razu. Czy na przykład w Pentimencie to też było. Więc wszystkie informacje są pod ręką i bardzo fajnie, że to możemy sobie właśnie sprawdzić podczas cutscenek. To jest takie coś, co powinno być moim zdaniem w każdej grze stawiającej właśnie na fabułę, szczególnie jeżeli ma dużo różnych wątków i postaci, właśnie tak jak Final Fantasy XVI, bo to po prostu pomaga być na bieżąco, jak czegoś zapomnimy, na przykład, nie wiem, nie gramy tydzień i potem wracamy do gry, chcemy sobie coś przypomnieć. To jest naprawdę bardzo fajna sprawa. I dodając do tego mamy jeszcze w ogóle NPC-ów, do których możemy sobie podejść i oni są jakby kronikarzami i możemy z nimi pogadać i po prostu mamy wszystkie informacje fabularne na najdrobniejsze nawet tematy, więc to jest spoko. Ale gameplay też jest świetny w tej grze. To jest drugi najważniejszy element tej gry i drugi świetny element tej gry. Jeżeli ktoś nie wiedział, to tutaj za walkę odpowiada w ogóle człowiek, który projektował walkę w Devil May Cry 5 i to czuć, bo Final Fantasy XVI pod względem gameplayu, walki konkretnie, bo gameplay to też jest, prawda, podróżowanie, tam chodzenie i tak dalej, ale walka to jest takie Devil May Cry w wersji light. Nie ma tu zatrzęsienia różnych kombosów i nie wymaga aż takiej precyzji zręczności ta gra, natomiast no widać po prostu jak sobie patrzymy na ten gameplay, to widać, o, to jest jak w stylu slashera, w stylu DMC, prawda? I to naprawdę daje podobne odczucia podczas walki, jest naprawdę fajna, mimo że mamy tylko jeden, dwa tam podstawowe kombosy, rozbudowujemy te podstawowe ataki atakami specjalnymi związanymi z mocami żywiołów, które mamy, z mocami summonów, eikonów w tym świecie, mocami Feniksa na przykład, czy Garudy Moce ognia, wiatru powiedzmy, na przykład moce jednego typu mogą być lepsze w przełamywaniu obrony wroga i potem możemy go oszołomić, potem przełączamy się na inny typ mocy i na przykład każda moc ma jakiś tam, no każda moc daje nam różne typy ataków i z każdego typu mocy możemy sobie wyposażyć tylko dwa ataki, więc jest też taki element wyboru, że nie możemy mieć wszystkich tych mocy, chociaż później możemy też na przykład moce teoretycznie od Ifrita, czy tam no, od jakiegoś powiedzmy ikona jednego typu wyposażać sobie w slocie innej mocy, więc ale to już jest poziom zaawansowany, jak sobie ulepszymy, więc można to jeszcze bardziej modyfikować, ale w każdym razie te moce specjalne są bardzo efektowne, bardzo często je wykorzystujemy i te właśnie moce mają bardzo różne zastosowania. Możemy dzięki nim zbliżać się szybko do przeciwników, właściwie to teleportować się do przeciwników, także do przeciwników w powietrzu, możemy wyrzucać przeciwników w górę, możemy właśnie, jak powiedziałem wcześniej, przełamywać ich obronę tymi atakami specjalnymi. Niektóre z tych mocy też leczą nas, jak atakujemy wrogów nimi, więc jest naprawdę różnorodnie pod tym względem i przełączanie się między tymi mocami jest bardzo, bardzo płynne i bardzo intuicyjne, nawet do tego stopnia płynne, że wykonujemy jedną moc i ona jeszcze trwa jakby jej animacja, ale my już możemy sobie przełączyć się w tym czasie na inny typ mocy i być przygotowani, żeby dosłownie w odpowiednim momencie już aktywować kolejną moc zupełnie innego typu na przykład, więc walka jest naprawdę super, jest efektowna, jest wciągająca, angażująca i bardzo, bardzo mi się spodobała, dzięki niej robiłem wszystkie sidequesty, potem odblokowujemy też po jakichś 15 godzinach chyba polowania na potwory znane z różnych finali, hunty tak zwane. Mamy tablicę z potworami, po prostu możemy sobie wybierać, sprawdzać, gdzie one są i one są trochę trudniejsze, to jest fajne takie wyzwanie, bo normalnie na normalnym poziomie trudności ta walka nie jest zbyt trudna, ale te potworki takie z huntów są już, no, potrafią stanowić spore wyzwanie i są bardzo przyjemne, jeżeli chodzi o właśnie potyczki z nimi. I sidequesty właśnie też robiłem między innymi dlatego, że walka mi się tak bardzo podoba i pewnie słyszeliście, że sidequesty są takie no niezbyt może udane w tej grze wszystkie, no ale pokażcie mi grę, w której wszystkie sidequesty są udane, nie? Natomiast powiedziałbym, że to jest typowy poziom final, jeżeli chodzi o sidequesty, to znaczy mamy questy, które są tylko takie na zasadzie kurier na przykład nam mówi, że zgubił paczkę, musimy ją pójść i przynieść, jakieś tam rozsypane rzeczy z tej paczki z jednej lokacji, ale często jest tak, że te takie pozornie głupie, błahe questy potem się przeradzają w kolejne questy poboczne, które mają już więcej historii i ogólnie każdy taki sidequest troszeczkę chociaż buduje kontekst jakiejś postaci, czy jakiegoś miejsca, jakiejś bazy naszej, czy czegoś tam. Potem w miarę rozwoju fabuły te sidequesty, jakby jesteśmy już związani z tymi postaciami, więc one są takie bardziej też osobiste, że ja nigdy nie miałem odczucia, że o, ja tu mam ważną rzecz do roboty, a mnie wysyłają gdzieś coś robić dziwnego. Myślę, że Clive w danej sytuacji nigdy nie jest, jakby to powiedzieć, to nigdy nie czuję, że nasz bohater by czegoś tak naprawdę nie zrobił dla kogoś. Rozumiecie, o co mi chodzi, że on jest tak zaangażowany jakby z tymi osobami, które mu te sidequesty zlecają i chce pomagać tym ludziom i to widać i nie wiem, może to jest kwestia, że to jest dobrze napisane wszystko, ale są też oczywiście potem sidequesty, coraz więcej jest takich ciekawszych fabularnie, na przykład związanych z naznaczonymi. Naznaczeni to są ludzie, którzy mogą używać mocy właśnie żywiołów, nie w takim stopniu jak nasz bohater, bo nie wszyscy są przecież wojownikami, ale ogólnie tutaj ludzie naznaczeni tą mocą mogą na przykład no, z eteru tworzyć wodę powiedzmy, czy manipulować powietrzem i oni są wykorzystywani jako segment usługowy w całym tym świecie, ale na przykład jedno królestwo, imperium traktuje ich w ogóle jak niewolników i jak śmieci i na przykład z tym są całkiem ciekawe i takie no brutalne też sidequesty związane.
Więc ogólnie rzecz biorąc, sidequesty mogły być wszystkie trochę lepsze, te pierwsze szczególnie, ale są też naprawdę świetne sidequesty, więc to jest aspekt taki porządny po prostu. Jeszcze jeżeli chodzi o tak zwane elementy RPG, bo też zauważyłem, że ktoś narzeka na mało elementów RPG w tej grze, to tak naprawdę nie ma w tej grze mniej elementów RPG tak zwanych niż w innych finalach, no bo żaden Final Fantasy, w ogóle rzadko JRPG pozwalają na przykład, nie wiem, mocno tworzyć naszą postać, to tak się nie robi w JRPG-ach, nie mamy też wyborów w dialogach i tak dalej, to jest rzecz zachodnich gier RPG bardziej. I tutaj na przykład nie mamy materii, tak? Nie mamy materii, czyli tego kombinowania z umiejętnościami, odblokowywania różnych tam slotów i nadawania dodatkowych cech czy ataków specjalnych, instalowaniem materii w naszych broniach i tak dalej, jak na przykład w finalu remake'u siódemki. No i nie ma tego, ale za to jest ten system skilli, o którym mówiłem wcześniej i moim zdaniem to jest dobre takie zastępstwo. To jest podobna rzecz, jeżeli chodzi o rozbudowanie. Może materie były trochę bardziej rozbudowane i więcej możliwości dawały, ale no to jest taki action RPG ta gra i moim zdaniem nie czuję, żeby ona w jakimś tam o wiele mniejszym stopniu była JRPG-owa niż inne finale. Chyba że dla kogoś JRPG musi mieć walkę turową. Dla mnie nie musi, to nie jest wyznacznik dla mnie Final Fantasy ani JRPG-ów, więc ja tak na pewno mówić nie będę. Jeżeli chodzi o wady, to są takie drobnostki w stylu na przykład nie ma przycisku sprintu, tylko żeby sprintować, to musimy pobiec kawałek normalnie i to jest czasem trochę irytujące, ale największą wadą jest, o której wspomniałem na początku, że o niej powiem, no to jest performance mode. Tryb wydajnościowy na PlayStation 5, zresztą ta gra jest na razie tylko na PlayStation 5, podejrzewam, że w przyszłym roku pewnie trafi na PC-ta, ale no tryb wydajnościowy jest tragiczny i naprawdę gdyby nie to, że podczas walki jest 60 klatek, to bym grał w tym trybie jakościowym na 30 klatkach. No ale właśnie, podczas walki jest 60 klatek. No i grając tak, i walka tak mi się podoba też dzięki temu między innymi, potem trudno mi było przejść do walki w 30 klatkach. Może gdybym zaczął grać w 30 klatkach, tak jak Mateusz Widut z Gramy na Maxa mi radzi często, to może byłoby lepiej, natomiast no zacząłem grać w tym <laughs> 60, tak powiedziałem to słowo, trybie i potem było ciężko się przestawić. Natomiast no poza walką, kiedy walka się kończy, kiedy po prostu biegniemy przez jakieś tam pole czy ulicę i tak dalej, to potrafi spadać do 30 paru klatek, do 40, więc no jest strasznie nierówno i to boli w oczy po prostu, więc mega szkoda, mam nadzieję, że to kiedyś będzie poprawione. A propos biegania po tym świecie i poruszania się, no to na szczęście struktura tego świata jest półotwarta. To jest gra, gdzie przemieszczamy się z mapy świata pomiędzy różnymi lokacjami i niektóre są mniejsze, niektóre są większe, niektóre są bardziej korytarzowe, niektóre są trochę bardziej otwarte, ale na szczęście nie jest to otwarty świat, bo widziałem takie, ktoś zrobił tweeta z podsumowaniem negatywów z recenzji i tam było, że ta gra nie ma vast open world. No i człowieku, ja tak zapytałem sam siebie wtedy, o co ci chodzi? To dobrze, że ta gra nie ma vast open world, bo ja nie chcę, żeby Final Fantasy miało open world. Jakby wydaje mi się, że Final Fantasy 15 na przykład pokazało, że twórcy Finala i ogólnie chyba JRPG-ów nie są jeszcze gotowi, żeby zrobić prawdziwy open world dobry, bo Final Fantasy 15 miało bardzo nudne te wielkie lokacje, a tutaj mamy taki idealny balans, tak? Te większe lokacje są nadal nie za duże, może trochę wcześniej moglibyśmy odblokowywać Chocobo, bo to też jest tak dopiero po kilkunastu godzinach, ale nigdy nie czułem się przytłoczony rozmiarem tego świata, tych lokacji i to jest dla mnie bardzo ważne, bo dzięki temu po prostu lepiej się moim zdaniem chłonie i kontynuuje fabułę główną, więc to jest fajna rzecz moim zdaniem, jak ten świat został zaprojektowany, no bo jest też ładny, szczególnie jak się przełączymy właśnie na tryb jakościowy, to ta gra jest bardzo ładna, cutscenki są świetne, w ogóle walki, bo tutaj są też walki oczywiście, wiecie, bo to było w materiałach przedpremierowych różnych, walki tych summonów i one są tak epickie, to są fantastyczne momenty naprawdę, jeżeli chodzi o właśnie taką, ja nie lubię tego słowa, ale tutaj trudno zastosować inne, jeżeli chodzi o epickość taką różnych scen, to tutaj Final ten naprawdę masakrycznie dostarcza i to ciarki, emocje i momentami jest naprawdę, naprawdę doskonale wizualnie. I tak, to jest Final Fantasy, bo niektórzy też narzekają, że to nie jest Final Fantasy. Z jakiegoś powodu, no są tu motywy z Final Fantasy, tak jak powiedziałem, mówiąc o fabule, ikony czy też summony znane pod tą nazwą summonów z innych części są integralną częścią historii i całego tego świata, który zwiedzamy i ludzie mówią, że to nie jest Final Fantasy. Są też chocobosy, oczywiście mugle, przedmioty, waluta, którą kojarzymy z innych finali, no są tu elementy finalowe ewidentnie. Właśnie te hunty, o których wspomniałem, ale to nie jest Final Fantasy, bo nie ma drużyny, no nadal mamy tych towarzyszy. Oczywiście to wszystko jest osobista kwestia. Ja rozumiem, że niektórym brakuje tego zarządzania drużyną i walki drużynowej w Final Fantasy. Mi ten brak nie przeszkadza absolutnie. Jestem pewien, że jeszcze doczekamy się. Zresztą w przyszłym roku wychodzi Final Fantasy VII Rebirth, gdzie będziemy właśnie już mieć drużynę i będziemy sterować każdym z tej drużyny. Jestem pewien, że wyjdą też jakieś reedycje innych starszych Finali, są plotki o remake'u, w ogóle wiernym remake'u dziewiątki, więc ja tu bym nie rozpaczał, dla mnie to jest jak najbardziej Final Fantasy. Tu czuć Finala w tej grze i to jest najważniejsze. Więc naprawdę świetna gra, niech o tym świadczy fakt, że naprawdę zacznę sprawdzać niedługo, jak przejdę, bo nie chcę sobie spoilować, ale jak dokończę fabułę za te 9-10 godzin, to mam zamiar zdobywać różne trofea jeszcze, spróbuję pewnie New Game Plus, a ja praktycznie nigdy się nie przejmuję trofeami i graniem jeszcze w New Game Plus, ale naprawdę gameplay mi się tak podoba, tu z tego co widziałem New Game Plus jest bardzo fajnie zaprojektowany, bo przeciwnicy są w ogóle inni i trudniejsi od początku, ale w każdym razie no polecam, naprawdę polecam, chociaż demo, jeżeli macie PS5, to grajcie sobie demo i ono bardzo fajnie fabularnie przygotowuje i stawia bardzo fajne pytania w ogóle co się będzie działo i intryguje na pewno i też pozwala trochę sprawdzić system walki właśnie, także cieszę się niezwykle, że doczekałem w końcu premiery 16. Nie czekaliśmy aż tak długo, ale no i tak warto było czekać, bo to świetna gra, która na pewno wyląduje w jakiejś mojej osobistej topce gier, najlepszych gier tego roku. Także dajcie znać, co wy sądzicie o Final Fantasy XVI, czy już graliście, czy czekacie jeszcze z jakiegoś powodu, jeżeli tak, to z jakiego. A to by było na tyle ode mnie i do zobaczenia w kolejnych materiałach.